Egzamin ósmoklasisty to ważna sprawa. Ja na szczęście mam to już za sobą i poszło mi naprawdę nieźle. Wystarczy korzystać ze sprawdzonych materiałów i wiedzieć, jak się uczyć, żeby cokolwiek zostało w głowie. I oto, specjalnie dla Was, zaraz zapytam absolutnego eksperta w tej dziedzinie. Radku, czy są jakieś sposoby na skuteczną naukę?
One nie tylko są, ale też każdy bez problemu może z nich korzystać. Jakie to są sposoby? Po pierwsze, rozkładaj powtórki w czasie. Uczenie się na ostatnią chwilę powoduje sporo stresu, a zapamiętane informacje nie zostaną z nami na długo. Mądre rozłożenie powtórek pozwala również poświęcić na naukę mniej czasu niż wtedy, gdy uczymy się, a właściwie zakuwamy na ostatnią chwilę. Po drugie, nie czytaj w kółko biernie tego samego materiału, bo to zdecydowanie najmniej efektywna strategia uczenia się. Chodzi o to, żeby za każdym razem nieco inaczej przetworzyć treści, które poznajemy. Dzięki temu nasz mózg nie wyłącza się, czego raczej każdy z nas doświadczył, na przykład zasypiając przy podręcznikach. Po trzecie, notuj, ale nie ograniczaj tych notatek tylko do zakreślenia najważniejszych zdań w książce. Znacznie lepiej zapamiętujemy informacje, które zorganizowaliśmy albo przetworzyliśmy na własną rękę. Tutaj bardzo pomocne będą wszelkiego rodzaju mapy myśli, sketchnotki, rysunki, strzałki itd. Złota zasada mówi, że nasze własne notatki, nawet jeśli nie są najpiękniejszej urody, zadziałają znacznie lepiej niż notatki przepiękne, ale wzięte od kogoś innego. Po czwarte, ucz się z myślą, że w kolejnym kroku musisz całą wiedzę zaprezentować komuś innemu. To coś, co nazywam metodą nauczyciela. Pomyśl, jak zupełnie inaczej Twoja głowa będzie odbierała informacje, kiedy zda sobie sprawę z tego, że za chwilę musi zaserwować je komuś innemu. I po piąte, zadbaj o różnorodność miejsc, w których się uczysz. Stały, cichy kącik wcale nie musi być naszym największym sprzymierzeńcem. Przeróżne, zmieniające się okoliczności mogą być fantastycznym punktem odniesienia, na którym możemy zakotwiczyć przeróżnego rodzaju informacje.
Skoro wiemy, jak się uczyć, dowiedzmy się również, z czego się uczyć. Ja egzamin ósmoklasisty mam już za sobą, ale oni dopiero będą się z nim mierzyć. Przez ostatnie kilka tygodni sprawdzali i testowali najnowsze materiały od WSiP, które pomogą im w przygotowaniu się do egzaminu ósmoklasisty.
Sprawdźmy, jakie są ich wrażenia.
Mega pomocne są gotowe wskazówki pokazujące, jak się uczyć. Bardzo podobały mi się też zadania na początku repetytorium. Nazywają się Sprawdź, czy umiesz. Dzięki nim mogę sprawdzić swoją wiedzę przed rozpoczęciem powtórek. Przydają się numery stron w repetytorium zapisane przy każdym zadaniu. Mogę znaleźć szybko potrzebne informacje.
Dla mnie najfajniejsze są sketchnotki i różne tabele czy schematy. Jest też dużo zdjęć i fajnych grafik z opisami. Na końcu repetytorium są odpowiedzi do zadań i zawsze mogę sprawdzić, czy dobrze wszystko zrobiłem.
Super, że jest tak dużo przykładowych arkuszy egzaminacyjnych, bo aż 10 do języka polskiego i 10 do matematyki. W innych repetytoriach widziałam mniej. W arkuszach są dodatki ekstra. W języku polskim wskazówki dotyczące tworzenia form wypowiedzi, a w matmie strategie rozwiązywania zadań.
Wydawnictwo stworzyło aplikację ZDASZ.TO, dzięki której mogę przygotowywać się do egzaminów z języka polskiego i matematyki za pomocą smartfona, tabletu czy komputera. Jest tam dużo zadań, filmów, quizów czy gier.
Apka zawiera też dodatkowe testy z zadaniami podobnymi do tych na egzaminie. Jest kalendarz i wyszukiwarka pojęć.
Zdam to!
Zdasz to!